Witajcie. Po krótkiej przerwie niestety nie mogłem wrzucać filmów, bo byłem chory. Nie bardzo miałem jak gdzie pojeździć samochodem, no ale wreszcie się udało. No i oczywiście pierwszy dzień po chorobie za kółkiem. Zjeżdżam z południowej obwodnicy Gdańska na trakt Świętego Wojciecha. No i proszę bardzo. Oto prosty przepis na to, jak spowodować wypadek na drodze. Po prawej stronie zapala się zielone światło. W tym momencie dla kierowcy zjeżdżającego z traktu Świętego Wojciecha również zapala się zielone światło. Kierowca, którego możecie zobaczyć w tym kółku, niestety nie rusza ze świateł. No cóż, światło zielone mija, a on się budzi, że trzeba ruszać. No i co? W tym momencie kierowca spotęgował sytuację niebezpieczną na drodze. No kurde, se myślę, no. No co? Proszę was, drodzy widzowie, nie jedźcie tak autem, bo no po prostu wykończyć się można.